Dziś kręcimy program w Bawarii, najbardziej niemieckim z landów, a to oznacza, że na pewno również bardzo mocno naznaczonym przez motoryzację. W Bawarii powstaje mnóstwo pięknych samochodów. Bawarczycy to ludzie bardzo praktyczni, jak większość Niemców. Na dodatek również w Bawarii mają swoją specyficzną kuchnię, również bardzo praktyczną. Człowiek je i od razu jest najedzony, bez żadnego wydziwiania. Natomiast okazuje się, że jeśli spojrzymy trochę bardziej na samochody związane z Bawarią, zauważycie również element szaleństwa. I ten element szaleństwa chcemy Wam dzisiaj bardzo pokazać, szczególnie dlatego, że zaledwie 80 km od stolicy Bawarii, czyli Monachium, znajduje się Ingolstadt. Miejsce, w którym jest po pierwsze siedziba Audi, po drugie siedziba Muzeum Audi. I zapraszam Was właśnie do Muzeum Audi po to, abyście mogli zobaczyć, jak sobie radził od początku Władca Pierścieni. To wielkie dążenie do osiągania maksymalnych prędkości jest uosobione właśnie w tym samochodzie. Srebrna strzała Auto Union. Jesteśmy w Muzeum Audi, a więc tego rodzaju samochody na pewno powinny się tutaj znaleźć. Historia Srebrnej Strzały rozpoczyna się w roku 1934. To właśnie wtedy, w ramach dążenia do osiągania maksymalnych prędkości, powstają samochody, które wyglądają zupełnie inaczej niż to, co dotąd można było zobaczyć na drogach czy też torach wyścigowych.
Najciekawsze jest to, że te samochody mają potężną moc, wielkie silniki i uwaga, bębnowe hamulce, które jak wiadomo są zupełnie niewydajne. W pewnej chwili doszło już nawet do tego, że trzeba było stosować tak zwane hamulce aerodynamiczne, żeby te mogły po prostu wytrzymać normalny wyścig. Na dodatek prędkości maksymalne osiągane przez te samochody są wręcz gargantuiczne. Ten samochód, w którym siedzę, nie należy do najszybszych. Maksymalna prędkość to 250 km na godzinę. Auto należało do Hansa Stucka, który był mistrzem, jeśli chodzi o górskie wyścigi, i ten samochód również ma w tej materii naprawdę niebagatelne osiągnięcia. Ale okazuje się, że były takie momenty, kiedy srebrne strzały, bo mówimy tu również o samochodach marki Mercedes, osiągały nawet prędkość 380 km na prostej. I teraz uważajcie, samochód, który nie ma właściwie strefy zgniotu, samochód, który nie ma pasów bezpieczeństwa, samochód, który nie ma żadnych systemów wspomagających. Kim byli ludzie, którzy osiągali tego rodzaju prędkości, jadąc autem, które nie miało nawet kabiny? No, jedno jest pewne. Skóra na kierownicy, kochani, naprawdę. Prawdopodobnie jest to również standard. Naprawdę nie ma żadnego problemu, żeby zrobić tu zimny łokieć. Poza tym mam elegancką, gustowną szybkę. Mogę sobie ją nawet w każdej chwili wytrzeć z zewnątrz. Słuchajcie, śmiechy śmiechami, ale ten samochód to naprawdę prawdziwy bolid. Srebrne strzały miały od 12 do 16 cylindrów. Ten, w którym siedzę, tych cylindrów ma 16, co oznacza, że mamy jeszcze na dodatek dwie sprężarki Rutza. Całość generuje olbrzymią 500 konną moc, co powoduje, że to auto niesamowicie przyspiesza. Zwróćcie uwagę, jak wyglądają oponki. Te cieniutkie oponki, na szczęście z tyłu ktoś pokusił się jednak o bliźniaki. Natomiast pamiętajcie, żadnych systemów bezpieczeństwa. Bardzo ciężko się wsiada, podejrzewam, że jeszcze ciężej się będzie wysiadać. Natomiast historia srebrnych strzał jest bardzo mocno zróżnicowana. O ile srebrne strzały Mercedesa udało się ukryć i przetrzymały całą II wojnę światową, to Auto Union miało zdecydowanie trudniejszą sytuację, ponieważ zakłady w Zwickau dostały się pod panowanie radzieckich wojsk i w związku z tym wszystko zostało wywiezione poza jednym egzemplarzem. Auto, w którym siedzę, to właśnie egzemplarz, który służył do górskich wyścigów. Przypomnijmy, Hans Stuck i na dodatek ten samochód zdążył pokonać naprawdę długą drogę po to, aby móc znaleźć się z powrotem w Niemczech, z powrotem w Muzeum Audi w Ingolstadt. Kiedy w 1934 roku rozpoczął się mit Srebrnej Strzały, zaczęła się również nagroda o Grand Prix. Ustalono jedną podstawową zasadę, bardzo prostą, a mianowicie masa pojazdu nie może przekraczać 750 kg. I tak się to zaczęło. Apogeum tej walki właściwie można powiedzieć, że zostało osiągnięte w okolicach roku 1937. Bernd Rosemeyer, jadący właśnie tym samochodem, czyli Auto Union typ C, osiągnął na publicznej drodze, bo mówimy o autostradzie pod Frankfurtem, ponad 400 km na godzinę.
404 km na godzinę dokładnie. Ta zażarta walka pomiędzy Mercedesem a Auto Union trwała naprawdę już bardzo długo i zaczynało się robić bardzo niebezpiecznie. Ginęli ludzie. Okazało się, że również taka historia spotkała Bernda Rosemeyera, który w styczniu 1938 roku, próbując pobić kolejny rekord, prawdopodobnie z powodu silnego bocznego podmuchu powietrza, wzbił się właśnie w to powietrze, runął, auto zostało doszczętnie rozbite, kierowca zginął. Ostatnia zanotowana prędkość tego samochodu to 430 km na godzinę. Po historiach związanych z biciem rekordów przez srebrne strzały po II wojnie światowej pojawiła się zupełnie nowa sytuacja, a mianowicie rewolucja w napędach. Jesteśmy przy skromnie wyglądającym samochodzie. To Audi Quattro, nazwa brzmiąca przepięknie, z włoskiego quattro, 4, a więc napęd na cztery koła. Cała sytuacja wzięła się od tego, że w 1977 roku w zimowych warunkach testowano dwa samochody, a mianowicie Audi 200 i Volkswagena Iltisa. Iltis to dość powolna terenówka z napędem właśnie na cztery koła. I nagle doszło do takiej sytuacji, kiedy okazało się, że w tych trudnych śnieżnych warunkach powolny Iltis radzi sobie o wiele lepiej niż 170-konna limuzyna. I wówczas pojawiła się ta lampka, pomysł, a mianowicie myśl, która spowodowała, że do samochodu z dużym silnikiem, który może mieć niezłe osiągi, postanowiono włączyć napęd pochodzący właśnie z Iltisa, a więc napęd na cztery koła. Audi Quattro rozpoczęło zupełnie nową historię, jeśli chodzi o rajdy samochodowe. Wystarczy powiedzieć, że w 1981 roku Hannu Mikkola, który jako pierwszy miał okazję jeździć Audi z napędem na cztery koła i już wtedy wyrażał bardzo głębokie wyrazy zachwytu, w 1981 roku podczas rajdu Mistrzostw Świata na pierwszym etapie przegonił konkurencję na całych 6 minut. Rozpoczęła się zupełnie nowa era w wyścigach samochodowych. Uwaga, informacja dla feministek i dla tych, które uważają, że kobiety jeżdżą lepiej niż mężczyźni. W 1981 roku tym samochodem Audi A2 Quattro Michèle Mouton wjechała w Sanremo na pierwsze miejsce. Po raz pierwszy w historii rajdów samochodowych jedynka. Podium, dziękuję bardzo. Wśród samochodów Audi z napędem Quattro pojawił się również ten potwór Audi 90 o mocy 720 koni mechanicznych.
Tak, w Ameryce wszystko musi być większe i w związku z tym również ten model Audi 90, który widzicie przed sobą, został naprawdę bardzo mocno powiększony, także jeśli chodzi o moce. 720 koni mechanicznych, zaledwie 6 egzemplarzy wyprodukowano, jeśli chodzi o ten rodzaj Audi 90. Ciekawostką pozostaje to, że wśród kierowców Walter Röhrl utytułowany jest również Hans-Joachim Stuck. Hans-Joachim Stuck, który jest synem Hansa Stucka, który jeździł Srebrną Strzałą w latach 30. Piękna historia rodzinna.